Podczas pandemii powstało wiele form pomocy. Jedną z nich jest bezpłatne wsparcie psychologiczne. Ich celem jest pomoc osobom, które nie radzą sobie w obliczu obecnych wydarzeń. Psycholodzy z Olsztyńskiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Psychologicznego otrzymują dziennie około 10 telefonów.
Od jakichś 2 tygodni więcej rozmów jest takich, które w słuchawce słychać po prostu płacz. Ludzie płaczą z różnego powodu, prosząc głównie o pomoc, albo z takiego powodu, że mówią, nie wytrzymuję już sama ze sobą, nie wytrzymuję z nimi, nie wytrzymuję w tej sytuacji, która mnie teraz dotknęła.
To są najczęstsze reakcje rozładowujące emocje. Zdaniem psychologów frustracja wynika z tego, że ludzie nie do końca potrafią odnaleźć się w nowej rzeczywistości.
Ta sytuacja nie daje im pełnego poczucia bezpieczeństwa. My nie znamy, nie możemy, nie wiemy jeszcze dokładnie, jak się poruszać, gdzie jest bezpiecznie, czy w tych sytuacjach znajdziemy się zupełnie niezagrażająco.
Każdy chciałby się spotkać, przytulić bez obawy o swoje zdrowie. Ten problem dotyka głównie najmłodsze pokolenie, które dotychczas funkcjonowało bardzo dynamicznie.
I oni nie potrafią wysiedzieć. Nie? To budzi strasznie, no wręcz no, agresję czasami do dorosłych, nie? Że oni im tego zabraniają.
Wiek nie jest tak istotny, gdyż pomocy może potrzebować każdy. W związku z tym przypominamy, że w dalszym ciągu na czas pandemii funkcjonuje bezpłatna infolinia psychologiczna i każdy, kto potrzebuje wsparcia, wytłumaczenia lub po prostu rozmowy, może zadzwonić pod numer 730 822 320.